Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Izabela Pedersen. Zajmuję się e, trudnymi relacjami, relacjami toksycznymi i odbudowaniem e, samej siebie. Znajdziesz mnie na Instagramie pod nazwą Sekrety Izabeli, tak samo jak i na Facebooku, z tym, że na Facebooku grupa jest zamknięta. Tam dzielimy się swoimi doświadczeniami, pomagamy sobie i uczę Was, jak przejść różne sytuacje w życiu. Dzisiejszym tematem będzie rozwód. Rozwód w rodzinie, jak go przejść i jak przygotować dzieci do tej, do tej drogi. Rozwód jest bardzo silnie emocjonalnie dla rodziców, jak i dla dzieci. Dlatego bardzo ważne jest, jak nasze dzieci przygotujemy, bo jednak w dziecięcym świecie rodzice, matka i ojciec są podstawą, są typowym bezpieczeństwem. I kiedy dziecko usłyszy informację, że rodzice się rozwodzą, czują lęk, coś się kończy, boją się, co się będzie działo. Ten świat bezpieczny, do którego są przyzwyczajone, nagle może być zmieniony do czegoś, czego oni nie są w ogóle przyzwyczajeni, oni nie wiedzą w ogóle, co się może wydarzyć. I to jest nasza rola, żeby przygotować je do tego, uspokoić, jak to będzie wyglądało. Pierwszym warunkiem, jakim jest, to jest szczerość. Nie ukrywać nic przed dziećmi. Nie mówię, że macie zagłębiać się w totalne szczegóły i teraz opowiadać, dlaczego rodzice się rozwodzą i, i, i wtajemniczać je w tak bardzo intymne rzeczy, o które może byście nie chcieli, żeby w ogóle doszło, doszły do dzieci. I to wcale nie musi tak wyglądać, ale po prostu wytłumaczyć, jak ich świat będzie teraz wyglądał. Zapewnić o, o dozgonnej miłości z obu, o, obu stron. Um, przedstawić, jak to będzie wyglądało, gdzie będziemy teraz mieszkać, czy zostajemy w tym mieszkaniu, w którym jesteśmy, czy wyprowadzamy się z mamą, czy z tatą do, do innego, do innego domu czy mieszkania. Jak, jak to będzie wyglądało, że obowiązki będą teraz podzielone na dwa domy, jak będą święta wyglądały, jak, jak macie to w planach.
Jeżeli będziecie szczerzy i rozmawiali otwarcie, szczerze, gdzie dzieci poczują się, że nie są odsunięte, to jest na zasadzie jesteś dzieckiem, więc to cię jeszcze nie dotyczy, um, będzie bardzo pomocne, dlatego że e, dzieci bardzo często czują się odsunięte od naszych problemów, że coś przed nimi zatajamy. Nie mogą czuć kłamstwa i zatajenia. Jeżeli poczują się bezpieczne w tej danej sytuacji, będzie Wam łatwiej z nimi pracować. I to nie odbije się na ich relacjach późniejszych, w ich dorosłym życiu. Um, ja opowiem Wam może na moim przykładzie, bo jestem mamą dwójki dzieci. W momencie, kiedy ja się rozchodziłam z mężem, moja córka miała czternaście lat, a syn miał niecałe cztery latka. Dziecko czteroletnie nie za bardzo jeszcze rozumie, co się dzieje. Ciężko jest jemu zakomunikować, słuchaj, mama i tata się rozstają, bo, bo coś tam. No jest to, jest to jeszcze dziecko, więc to było w formie, że wiesz co, mama i ty i Nicole, to jest moja córka, wyprowadzimy się do nowego mieszkania. Tata będzie przyjeżdżał, nas odwiedzał. Święta będziemy spędzać nieraz wspólnie, a nieraz oddzielnie, będzie fajnie na początku. I on tak właściwie odebrał to, tak? Taka nowość. A fajnie będzie, bo mama mówi to w tonacji fajnie będzie. Oczywiście, że nie było mi to łatwo, mi to nie przychodziło, bo to była też dla mnie jakaś trauma życiowa. Ale niestety nie myślałam wtedy o sobie, tylko o dziecku. I jeżeli ja mówiłam to w wersji swobodnej, lekkiej, zobacz, nic się nie dzieje, on to też tak przyjął. Na początku, kiedy żeśmy, ja już się wyprowadziłam z dziećmi, umawialiśmy się na wspólne wyjazdy, na przykład do Luna Parku czy na basen, razem, żeby dziecko widziało, nie mieszkamy razem, ale dalej się przyjaźnimy. Nic się nie zmieniło, rodzice dalej mnie kochają. Współgraliśmy razem jako mama i tata, ale nie jako żona i mąż.
Ja wiem, że to jest bardzo ciężko czasami w relacji, kiedy jest zdrada, um, kiedy mamy jakieś żale, kiedy um, jest rozwód i my jesteśmy naprawdę skłóceni, ale apeluję do tego, żeby nie myśleć w tym momencie o sobie. Nie grać dzieckiem e, jako kartą e, przetargową, bo bardzo często to się zdarza. Jesteś taki, nie dostaniesz dziecka. E, twoja matka coś tam powiedziała, nie, nie dostanie dziecka. Nie róbcie tego, bo chcecie zemścić się na partnerze, ja to rozumiem, ale krzywdzicie własne dziecko, ono to czuje. Ono czuje tą walkę między wami i chociażby nie wiem, jak było ciężko, bo my się przyjaźniliśmy, można powiedzieć, dla dzieci, ale wkurwa w środku miałam. Swoje o nim myślałam, bo gdyby było tak fajnie i byśmy mogli być przyjaciółmi, to by byśmy się nie rozchodzili. Ten rozwód się z niczego nie wziął, ale, ale są dzieci i, i ich dobro było dla mnie najważniejsze. Drugim podstawowym warunkiem: nie stawiajcie partnera, ojca, byłego partnera, ojca dzieci w złym świetle, bo to zawsze się obróci przeciwko wam. Dlatego, że im więcej będziecie na niego najeżdżały, dziecko będzie to słuchać. Będzie to pochłaniać. Uuu, nowość, mama mówi, taki ten mój tata czy ta mama była, ojej. Ale jaki by ten ojciec czy matka nie była dla ciebie, to będzie zawsze ojciec albo matka dla twojego dziecka. I przyjdzie taki czas, że w pewnym momencie zacznie dziecko sobie myśleć, ale czemu ona tak mówi na mojego tatę? Bo właściwie ten tata czy ta mama będzie dla dziecka dobra, będzie z nim fajnie spędzała czas, będzie opiekuńcza dalej, a mama czy tata postawiła tą osobę w tym złym świetle. I to dziecko w pewnym momencie będzie myślało, że ty nim manipulujesz i w pewnym momencie będzie miało do ciebie żal o to, że ty źle mówisz na temat taty czy mamy. I to się odbije na tobie tak właściwie, bo pogorszy relacje twoje z dzieckiem, bo dziecko przestanie być otwarte do ciebie, nie będzie ci mówiło, co się działo u taty czy u mamy, nie będzie z tobą grało, bo będzie wiedziało, że za każdym razem jak poruszy temat twojego ex, a jego mamy czy taty, to w tobie zachodzą zmiany, których on nie lubi, a dziecko, obojętnie co by się nie działo, zawsze będzie kochało mamę i tatę, jacy by oni nie byli. Dlatego nie pieszmy takich brudów, nie stawiajmy partnera, byłego partnera w złym świetle. To nam nic nie da. W moim przypadku oczywiście przyszedł taki moment, kiedy no gruchło między nami. E, gruchło między nami i to dosyć mocno. Mm. I nie rozmawialiśmy ze sobą dwa lata. Ale zrobiliśmy to tak delikatnie, bo to było między nami. Dzieci dalej były przywożone do mnie, ja przywoziłam do niego. Mijaliśmy się w drzwiach, tylko było cześć, cześć i nic więcej. Ale ja nie czułam różnicy po dzieciach, bo one dalej miały ten sam kontakt z dziadkami, ten sam kontakt z tatą. Tato dalej jeździł na zebrania. My żeśmy pisali es em esy służbowe. O tej o tej porze jest zebranie, o tym, bo ja byłam zła, on był zła. Ale po tych dwóch latach, kiedy już wszystko minęło, emocje opadły, ja stwierdziłam, że mi ta złość do niczego nie jest potrzebna. No co mi ta złość pomoże? Już było, minęło, żeśmy się rozeszli, żeśmy wszystko poukładali. I, i zaczęliśmy pomalutku jakoś do siebie normalnie się zwracać i po jakimś czasie wróciła taka normalna, luźna relacja, gdzie ja dzwonię do niego, opowiadam mu, jak coś tam się wydarzyło ważnego w, w szkole, czy wysyłamy sobie zdjęcia, es em esy, podejmujemy razem decyzje, jeżeli chodzi o dzieci. Mogę powiedzieć, że jesteśmy w związku takim koleżeńskim, nie przyjacielskim, bo no nie mogę powiedzieć przyjaciel, no bo skoro byłby moim takim dobrym przyjacielem i tak bym strasznie ee, pajała do niego sympatią, no to właściwie czemu się rozeszłam. Lubię go, mam do niego duży sentyment i wdzięczność za to, że był jaki był. Bo gdyby nie był taki, jaki był, ja bym nie była tym, kim jestem dzisiaj. Mam dwójkę cudownych dzieci i żeby nie on, to bym ich nie miała. Może bym miała inne z kimś innym, ale mam te i kocham je nad życie. To on mnie bardzo dużo nauczył.
E, to on zrobił ze mnie tą kobietę, którą dzisiaj jestem, z doświadczeniami, z pewnością siebie. E, to on mnie rzucał na głęboką wodę, gdzie ja miałam żal o to, a dzisiaj jestem wdzięczna, bo gdyby nie to, to dzisiaj bym nie była taka silna. Em, nie żałuję tych lat. Absolutnie. Bo dzisiaj jestem już cztery lata po rozwodzie i dzisiaj widzę, potrafię zobaczyć te pozytywne rzeczy w tych negatywnych. E, nie mam ochoty skupiać się na tym. Było to było, minęło, ale mamy dzieci, musimy się na nich skupić. One są dla nas najważniejsze. Dla mnie zawsze było ważne ich dobro. Nieważne jak ja przeżywałam, jak ja się bałam, jak byłam przerażona, przy dzieciach damy radę. I to jest właściwie ta główna zasada. Szczerość. Um, Jeżeli chodzi o moją wtedy czternastolatkę, ona przyjęła to bardzo ładnie. Ja je usiadłam z nią i powiedziałam, że mamy z tatą problem um, i postanowiliśmy, że się rozejdziemy. Ale ja wynajmę dom blisko taty, że będziecie mieć blisko. Tato będzie tutaj, gdzie jest, to będzie zawsze wasz dom, wasze pokoje zostaną w miejscu, tam gdzie są. Nie zmienicie szkoły, życie toczy się dalej, my tylko po prostu zmienimy adres. Ale tata zawsze jest w waszym życiu i będzie, możecie przyjeżdżać do taty kiedy chcecie, możecie nawet przychodzić, bo mieszka bardzo blisko szkoły. My w ogóle mieszkamy bardzo blisko siebie, właściwie ulicę dalej. Także też ze względu na dzieci zostałam w danym mieście, bo, bo uważam, że tak są przyzwyczajone i dopóki nie ukończą osiemnastego roku życia i nie, nie, da, nie pójdą dalej do szkoły, nie wyprowadzą się z domu, to moje miejsce jest tutaj, gdzie jest mój były mąż, bo, bo tak jest nam najwygodniej. Moja czternastolatka przyjęła to bardzo spokojnie, bo jej to bardzo spokojnie przekazałam, chociaż głos mi się łamał, serce mi się krajało, bo bardzo się bałam, jak ona na to zareaguje. Ale ona powiedziała do mnie, najważniejsze, żebyście wy byli szczęśliwi. Mówię, fajnie. I wiecie co, jak się wyprowadziliśmy, um, będąc, nie wiem, może tak z dwa miesiące już mieszkając na nowym domu, była taka sytuacja, gdzie um, ja sprzątałam, ja lubię sprzątać przy muzyce i tam się wygłupiałam, tańczyłam i wydawało, ja myślałam, że jestem w ogóle w domu sama, bo wszyscy dzieci były w szkole i nagle stoi moja córka za mną i się uśmiecha. I ja mówię do niej, co ty tak mamie patrzysz? A ona mówi do mnie tak, nawet nie wiesz, jak ty I, i trygowałaś mnie i irytowałaś mnie, kiedy, bo ja jestem zawsze taka tańcząca, wygłupiająca, śmiejąca się, kiedy zawsze tak tańczyłaś i, i, i śpiewałaś, zawsze mnie tym irytowałaś. Ale przyszedł taki moment, że ty tego już nie robiłaś. E, ciebie nie było. Ty byłaś z nami, ale to nie byłaś ty. E, to było czuć. Ty opiekowałaś się nami, ty działałaś trochę jak robot. Musiałaś zrobić swoje rzeczy, ale w środku um, byłaś gdzieś daleko. Ja to czułam. A dzisiaj, jak przychodzę ze szkoły i widzę tą muzykę i ciebie tańczącą, i ja widzę, jaka ty jesteś szczęśliwa i cieszę się, że żeście się z moim tatą rozeszli, bo dzisiaj jesteście we dwójkę szczęśliwi. Jak ja, wy jesteście szczęśliwi, to ja jestem szczęśliwa. Bardzo was kocham za to. To był pierwszy moment, kiedy zrozumiałam, że zrobiłam dobrze. Tak więc, jeżeli ktoś mi dzisiaj powie, walcz o małżeństwo dla dzieci, to nie przyznam mu rację. Dlatego, że o związek trzeba walczyć, żeby było dobrze na całym froncie, a nie żebyśmy byli ze sobą dla dzieci. Bo tak naprawdę, jeżeli mamy być ze sobą dla dzieci, to my się nie będziemy kochać i szanować. Bo jeżeli będziemy się kochać i szanować i będziemy dla siebie, to będzie to i też dla dzieci. A jeżeli będziemy tylko ze sobą, nie funkcjonuje, ale musimy na siłę, to będziemy się przekamarzać, będziemy w ogóle wkurwieni na siebie, że jesteśmy. Bo tak było w moim przypadku. Nie. Nie uczmy tego naszych dzieci, że tak wygląda związek, że trzeba być ze sobą, bo są dzieci i teraz nasze pragnienia, nasze oczekiwania są nieważne. My mamy teraz męczyć się ze sobą dla dzieci, które i tak się wyprowadzą za parę lat, bo będą zakładały swoje życia i rodziny. I wy się i tak rozejdziecie. Tylko później. Dlaczego tak okłamywać dzieci? My mamy je wychowywać w przekonaniu, że związek jest po to, żeby się kochać i się szanować. A jeżeli tego nie ma, to z szacunkiem i respektem do siebie rozejść się, zrobić to dojrzale, jak dojrzałe osoby.
Nasz związek był bardzo kulturalny, mogę go to tak nazwać. U nas nie było nigdy e, kłótni. My mieliśmy wymianę zdań między nami, dzieci nie były w to za bardzo wmieszane i w takiej samej formie żeśmy się rozstali. Bo krzyki, płacze, histerie nic ci tu nie pomogą. To tak samo jakbyś tupała nogami i chciała, bo ja chcę, bo ja muszę. Nic ci do ciebie samo nie przyjdzie. Dlatego to nie ma sensu. Jeżeli czujecie, że się wypaliło, próbowaliście, były może przerwy, zaczynaliście i, i to nie funkcjonuje i tylko jesteście ze względu na dzieci, to przemyślcie to, czy to jest zdrowe dla waszych dzieci. Czy takie wartości chcecie im przekazać, że dla dzieci będziemy żyć w kłamstwie, bo to jest dokładnie to. Wychowacie dzieci na kłamstwie i tą wartość oni przeniosą do swojego życia. Czy nie lepiej rozstać się, opowiedzieć jak wyszło, dlaczego, bo po prostu coś się skończyło, bo po prostu nie pasujemy, bo tato ma inne poglądy od mojego i po prostu, no po prostu nie, no po prostu nie kochamy się już. I każdy idzie w swoją stronę. Wtedy nauczysz dziecko szczerości. Jak ono pójdzie w swoje dorosłe życie, będzie potrafić zadecydować o sobie, bo nawet dzisiaj moja córka, dzisiaj ma prawie osiemnaście lat, e, miała chłopaka pierwszego i wiecie, dlaczego ona z nim zerwała? Bo powiedziała, że ograniczał, ograniczał jej prywatność. Ona jest bardzo ambitna. Ona się bardzo uczy, bo ona chce studiować medycynę, a on był chłopcem, który też się uczył, ale on by wolał lepiej z nią poświęcać tylko czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ona by chciała z nim, ale by chciała mieć też czas na siebie, na swoje, na swoje hobby, na swoje koleżanki i na, na swoją naukę. A on jej to ograniczał i, i przy taki jeden dzień ja widziałam, że ona bardzo go lubiała, ona była zakochana w nim i ona przyszła do mnie i mówi: mamo, ja go lubię, ale zaczyna mnie to irytować, że on mi przeszkadza w moim rozwijaniu się. I ja chyba wolę zakończyć to dzisiaj i być z nim przyjaciółką, napisać czasami co słychać, niż znienawidzić go, bo on mnie zaczyna irytować. I teraz zobaczcie, jak dziewczynka, nie mająca jeszcze osiemnastu lat, potrafi zadbać o swoje uczucia.
Bo pokazaliśmy jej na naszym związku mamy i taty, że twoje uczucia są ważne. Nie rób tego pod kogoś. Tu musi być kompromis dwóch osób, a nie tylko z jednej strony. Jeżeli czujesz się w czymś źle, puść to, bo widocznie ci to nie służy. Puść to, ale nie w nerwach, nie w agresji, nie w złości, w zemście, bo jak będziesz się mściła, to to tylko odbije się na tobie, na nikim innym. Bo im więcej masz złości i chęci zemsty, tym większą krzywdę sobie robisz. Bo mielisz to wszystko jak pralka, te ciuchy, co tak mieli. Będziesz to mielić, będziesz calusieńki czas to wałkować, bo zrobił, bo powiedział, bo powinien, bo to, bo tamto i rozgrzebywać te stare rany. Na co ci to? Na cholerę ci to? Puść to! Było, stało się, minęło, nie wiem, zdradził, kłamał, bił, obojętnie co, ale już jesteś wolna. Idź do przodu. Układaj życie na nowo, ale on dalej jest ojcem twojego dziecka i twoje dziecko dalej go kocha i nie ma prawa płacić ceny za twoją krzywdę, bo to dziecko nie jest nic winne. I nie myśl o sobie egoistycznie. Bądź tu z mamą, tata jest taki, siaki i owaki, nie dam ci dziecka. Nie, bo ty krzywdzisz teraz dziecko. Jesteś egoistką w tym momencie. A tak się nie zachowuje dobra mama. Myśl o wszystkich. O sobie. Żebyś poszła w życie, bo po to się rozeszłaś, po to się rozstałaś, żeby być wolna. Ja wiem, że kiedy przychodzi złość, bo rozstanie przyszło nie z twojej winy. I ty tego rozstania nie chciałaś, bo kochałaś, a on powiedzmy, że zdradził. Ale nie zmienisz tego. To albo zaakceptuj i daj szansę i próbujcie od nowa, zapomnij o wszystkim, albo rozejdź się z głową, nie musisz go kochać i wielbić, możesz go nawet nie lubić, ale zrób to ze spokojem i z respektem do własnych dzieci i samej siebie. A na pewno wyjdziesz na tym lepiej. Bo to, co już poszło, to poszło. I to tego nic nie zmieni. Tego nic nie zmieni. A nie wiesz, jakie jest życie. Życie jest różne, a czasami zdrada Pomoże w związku. Czasami zdrada jest ostatnim dzwonkiem, ale to na ten temat e, będę mówiła w innym filmiku. E, Także naprawdę róbcie to z głową, nie bawcie się dziećmi jako kartą przetargową, bo to nic nie da, to tylko będzie Was raniło, będziecie się cały czas zagłębiać w to i, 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 i wałkować cały czas ten temat. A to nikomu nie służy, to, to niczego już nie jest potrzebne. Karty rzuciły się na stół, jest rozwód, jesteście w trakcie rozwodu i do przodu. Do przodu, niech każdy idzie w swoją stronę, niech każdy układa sobie życie jak chce, bo każdy ma prawo być szczęśliwy, każdy ma do tego prawo, tak samo ty. Ale dzieci będziecie mieć zawsze razem i to was zawsze będzie łączyło i dlatego pomóżcie sobie i dzieciom. Hmm? A na pewno się jakoś wszystko ułoży. Serdecznie Was pozdrawiam i dziękuję za dzisiaj. Pa!